Cześć. Ja się udaję znowu w moje ulubione miejsce, które pewnie już znasz, z szumu strumyka i z ćwierkania ptaków. Przyszedł mi do głowy dzisiaj taki temat związany z porównywaniem siebie do innych, z weryfikowaniem siebie względem innych, gdzie ja jestem, gdzie są inni, co ja robię, co ja zrobiłam, jak to wygląda u innych. I to jest taki temat, któremu się przyglądam i myślę, że nie ma na całym świecie takiego człowieka, któremu nie zdarzyłoby się porównywać siebie do innych ludzi. I też myślę, że jest to całkiem naturalny proces w drodze rozwoju każdego człowieka. Jak myślałam o tym temacie, wracając do domu po dzisiejszych zakupach, to myślę, że on się zaczął bardzo, bardzo wcześnie, w dzieciństwie każdego z nas. Pewnie każdy z nas słyszał te słowa. Zobacz, jak Kasia to zrobiła. Popatrz na Wojtka. Zobacz, jak to zrobił Łukasz, czy tam Janek, czy też jakieś inne dziecko, które akurat wtedy, kiedy tobie się coś nie udało, było w twoim pobliżu, czy też jakieś dziecko z rodziny. I to tam wtedy się zaczyna ten etap związany. O, zobacz, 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 zobacz. Pewnie już słyszysz szum strumyka. Etap związany z porównywaniem. Z porównywaniem siebie do innych. Czy da się tego uniknąć? Pewnie jak się jest dorosłym, to prędzej można zacząć na to świadomie już zwracać uwagę i może unikać tego w stosunku do własnych dzieci, chociaż nie zawsze się tak dzieje i nie zawsze też to jest złe, bo są takie osoby, które po prostu to mobilizuje.
Co mogę jeszcze Ci powiedzieć od siebie w tym temacie? To to, że teraz jak już jestem dorosła i bardziej też świadoma i na wiele rzeczy patrzę inaczej, to mogę Ci poradzić taką jedną rzecz. Oczywiście pokusa porównywania się do innych zawsze będzie, z tym, że jest tutaj taka pułapka, ponieważ porównując się do innych, widzisz siebie dokładnie na tym etapie, na którym na chwilę obecną jesteś. Widzisz i masz w głowie to wszystko, o czym marzysz, co chciałbyś czy chciałabyś, żeby się dla ciebie spełniło. I widzisz również wszystko to, co ci się nie udało, a czego tak bardzo, bardzo pragniesz. Jak patrzysz na kogoś innego, to widzisz z reguły, patrząc na kogoś, kogo można znaleźć w social mediach, albo też kogoś, kto mieszka obok ciebie, a w jakimś sensie też rzucasz sobie okiem na to, jak mu idzie w życiu i w różnych jeszcze innych rzeczach, które go czy jej też dotyczą. Jak patrzysz na tą drugą osobę, to tak naprawdę widzisz tylko tyle, ile ona chce ci pokazać. Czyli widzisz prawdopodobnie pasmo nieustających sukcesów, widzisz świetne rzeczy, które ktoś robi, świetne miejsca, cudowne miejsca, które odwiedził, widzisz ochy i achy. Nie widzisz tej całej ciemnej strony, tych wszystkich trudności, które ta osoba musiała pokonać, żeby się znaleźć właśnie w tym miejscu, w którym jest dzisiaj. O, ja teraz widzę, że wybiera się chyba na jakąś burzę. I z jednej strony nie ma w tym nic złego, bo tak jak powiedziałam, są też osoby, które to bardzo motywuje, ale z drugiej strony to też skłania do traktowania siebie gorzej, czasami takie patrzenie na kogoś innego. I to, co Ci zalecam na tu i teraz, to patrzenie na siebie sprzed roku, to patrzenie na siebie sprzed kilku miesięcy, to patrzenie na siebie sprzed wtedy, kiedy coś zaczynałaś czy zaczynałeś robić, kiedy się w twojej głowie pojawiały jakieś plany, kiedy miałaś czy miałeś jakieś zamiary. I popatrz na siebie w kontekście tego, co już zrobiłaś, czy zrobiłeś, co ci się udało, jak mocno się zmieniło to miejsce, w którym zaczynałaś, czy też zaczynałeś. Jeżeli kiedykolwiek jeszcze ci przyjdzie do głowy to, żeby siebie traktować gorzej, porównując siebie też do innych, to zanim to zrobisz, najpierw zerknij na swoje sukcesy, zerknij na to, co Tobie się udało i jak patrzę teraz w taki sposób właśnie na moje własne osiągnięcia, to jestem z nich niezmiernie dumna, zwłaszcza patrząc na to, gdzie byłam rok temu, a gdzie jestem teraz. Serdecznie Cię pozdrawiam i życzę miłego dnia. Do zobaczenia.